Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Siadamy. Dobrze. Kochani, bardzo serdecznie Was witam w drugim dniu naszych rekolekcji. Mówimy sobie o nadziei. I dla starszych, tak żebyście wiedzieli, mamy przygotowane drogi krzyżowe, ale tak stwierdziłem, że z Wami chciałbym dzisiaj porozmawiać, opowiedzieć Wam o takiej bardzo ważnej przypowieści, historii z Pisma Świętego, która mówi nam o tym, że nawet w najtrudniejszych momentach mamy zawsze nadzieję. Powinniśmy mieć zawsze nadzieję. Mam nadzieję, że to nie będzie dla Was nowość. Mam nadzieję, że większość z Was albo wielu z Was słyszeli już o tej postaci ze Starego Testamentu, o takim bardzo wyjątkowym proroku, o proroku Jonaszu. W Starym Testamencie to jest jedna z bardzo ciekawych, ale najkrótszych chyba ksiąg. Warto przeczytać. Kto umie czytać, powinien już sobie, macie cały wielki post na to, przeczytać całą księgę Jonasza. Ona jest bardzo krótka, ma tylko kilka rozdziałów, ale opowiada o pięknej historii. Pan Bóg, który kocha człowieka, nie chce, żeby człowiek był nieszczęśliwy, wybrał sobie Jonasza do tego, żeby poszedł do takiego dużego miasta, do miasta Niniwy, żeby poprosił ich, głosił im to, że mają się zmienić, mają się nawrócić. No, tam żyli ludzie w sposób taki bardzo niedobry, zły, grzeszny, który ewidentnie, można powiedzieć, był takim stylem życia, który nie kochał Pana Boga, był bardzo egoistyczny. I Pan Bóg powiedział, pomyślał, jak się nie zmienią, no to ich los będzie taki jak Sodomy i Gomory. A Sodoma i Gomora została wypalona ogniem, została zniszczona cała. Wszyscy, którzy tam byli, zostali yy, zniszczeni ogniem. I wybrał sobie właśnie Bóg tego proroka, takiego wyjątkowego człowieka, aby on głosił właśnie to Słowo Boże. Jak się nie nawrócicie, wszystkich was spotka zły los. Jak się nie zmienicie, nie powrócicie do Pana Boga, no to wtedy będzie z wami źle.
Jonasz pomyślał, powiedział: Panie Boże, nie, nie, to nie dla mnie. Ja znam Niniwę. Ci ludzie jak to usłyszą, to ja źle skończę, nie oni. I co zrobił? Powiedział nie. Poszedł w drugą stronę totalnie, wsiadł na statek i chciał odpłynąć jak najdalej od Niniwy się tylko dało. Ale jak Pan Bóg coś powiedział, Pan Bóg jest wierny temu, co powiedział i ma wiele sposobów, żeby zrealizować te plany. No i spotkała ten statek, na którym był Jonasz, wielka, wielka burza, wielkie fale. Ci wszyscy zaprawieni w rejsach marynarze bardzo się przestraszyli. Oni nie wierzyli w tego Boga, który wierzył Jonasz, ale można powiedzieć byli bogobojni, wiedzieli i mieli takie przeczucie, że ta burza na jeziorze, burza na morzu jest spowodowana tym, że ktoś obraził jakiegoś Boga. No i w końcu Jonasz pękł i powiedział, wiecie co, to moja wina, no bo nie chciał, żeby wszyscy zginęli przez niego. Była tak wielka burza, że ci wszyscy marynarze naprawdę byli przestraszeni. Więc co oni zrobili? No to jak twoja wina, to musimy się ciebie pozbyć. I wrzucili Jonasza do morza. No i jak jest wielka burza na jeziorze, są wielkie fale, wielki wiatr, no to niestety źle się z takim człowiekiem dzieje, który nie ma żadnych łódek, nie wiem, pomocy, tak jak dzisiaj, żadnych kół ratunkowych. No i co się stało? Pan Bóg powiedział nie. Ja dalej chcę, żeby Jonasz był moim prorokiem. I co zrobił? Zesłał wielką, gigantyczną rybę, która połknęła Jonasza. I Jonasz przesiedział w jej żołądku trzy dni. Trzy długie dni. I tak się zastanawiał, myślał. No i w końcu po tych trzech dniach powiedział, no dobrze, Panie Boże, dajesz mi wielkie znaki, no widzę, że nie ucieknę przed Twoim, przed Twoją wolą, przed Twoim zadaniem. No i co? Ta ryba go wypuściła, on wypłynął na brzeg i taki zrezygnowany, ale idzie do tego wielkiego miasta Niniwy i mówi od bramy do bramy. A to było tak duże miasto, że żeby przejść z jednego krańca na drugi, trzeba iść cały dzień.
I Jonasz krzyczy, woła: jak się nie nawrócicie, to Bóg ześle na was karę. Skończycie jak Sodoma i Gomora. Nie zostanie kamień na kamieniu, nikt nie przeżyje. No i idzie, głosi, krzyczy. O dziwo, nikt nie chce mu zrobić krzywdy. Ta wieść doszło do, doszła do rządcy tego miasta, do króla tego miasta i ten król zaczął myśleć i się bardzo przejął tym, co prorok Jonasz głosi. I co się dzieje? Nie tylko on, ale zarządził w całym mieście działania właśnie pokutne. Wszyscy musieli zdjąć te uroczyste, takie codzienne szaty i przywrzeć, przy, ubrać się w worki pokutne, byśmy tak to dzisiaj może nazwali, i mieli prosić o przebaczenie za swoje grzechy. Ale nie tylko ludziom to nakazano, nawet zwierzętom. I prorok Jonasz głosi właśnie to, że jak się nie nawrócicie, wszyscy źle skończycie. I cała Niniwa, wszyscy ludzie podjęli to jego wezwanie. Zaczęli pokutować, zaczęli przepraszać Pana Boga za swoje grzechy. I Pan Bóg ulitował się nad tą Niniwą. Ulitował się nad tym miastem i nie zniszczył go. I ci ludzie się zmienili, nawrócili, zaczęli inaczej żyć. Dzięki właśnie Jonaszowi. Kochani, ta opowieść, piękna księga o proroku Jonaszu, uczy nas wielu ważnych rzeczy o nadziei i o zaufaniu, o Panu Bogu. Jonasz, który został wybrany przez Boga, bardzo bał się wypełnić Boże polecenie. I może też nieraz jest tak w naszym życiu, że my też boimy się tych wszystkich zadań, obowiązków, które są przed nami. Ale tu trzeba zawsze pamiętać, że Bóg zawsze stoi po naszej stronie i jest z nami. Nawet jak nam się wydaje, że jesteśmy sami w tym żołądku wielkiej ryby, jak jesteśmy przestraszeni. Jonasz na początku próbuje uciec przed Bogiem, ale Bóg miał inne plany. Bóg posyła burzę i zmusza proroka do tego, by jednak się zmienił. To pokazuje nam, że wtedy, kiedy próbujemy uciec przed trudnościami, Bóg nas nie opuszcza, ale Bóg zawsze daje nam szansę, możliwości, zsyła nam takie okoliczności, które dają nam szansę na poprawę, na przemianę, na zmianę siebie, na nawrócenie.
Kiedy Jonasz został wrzucony do morza, wydaje się, no, że nie ma dla niego nadziei, że koniec z nim. Ale Bóg zsyła wielką rybę. W brzuchu tej ryby na pewno Jonasz dużo musiał myśleć, na pewno się modlił i zrozumiał swój błąd i prosił Boga o przebaczenie. Nie ma sytuacji beznadziejnych. W każdej sytuacji możemy zwrócić do Boga, możemy zwrócić się do Niego z modlitwą i wtedy mamy nadzieję, że nam pomoże. Po trzech dniach, po trzech nocach ryba wypluwa Jonasza na brzeg. I w tym razem, po tej wielkiej boskiej interwencji, Jonasz posłuchał Bożego polecenia. Udał się do wielkiego miasta i głosił to, co kazał mu Pan Bóg. I nie tylko Jonasz został ocalony, nie tylko Jonasz spełnił to Boże wezwanie, spełnił swoje powołanie, ale także ci wszyscy, którym głosił Słowo Boże. Wtedy, kiedy ufamy Panu Bogu, wtedy, kiedy wykonujemy to, co On do nas mówi, kiedy wykonujemy Jego przykazania, wtedy sami doświadczamy Bożej łaski, ale dajemy szansę, aby inni doświadczyli też Bożego działania. Historia Jonasza pokazuje nam, że zaufanie Bogu, nadzieja, że jest zawsze przy nas, są bardzo ważne w naszym życiu. Jonasz chociaż próbuje uciec przed zadaniem, Bóg nigdy w niego nie zwątpił i daje drugą szansę. Może my też czasami jesteśmy przytłoczeni naszymi trudnościami, problemami, obowiązkami, ale Bóg zawsze jest przy nas, zawsze mamy Mu ufać. W codziennym życiu napotykamy różne wyzwania, trudności. Może to być trudna sytuacja w szkole, problemy w domu, ze zdrowiem, z nauką. W takich chwilach bardzo ważne jest to, żebyśmy zawsze potrafili zaufać Panu Bogu. Zaufać temu, że On ma dla nas najlepszy plan. Nawet jeżeli teraz go nie rozumiemy, nawet jeżeli wydaje się dla nas trudny, prawie niemożliwy do wykonania. Jonasz nauczył się tego, że zaufanie Bogu przynosi wielkie owoce. Kiedy w końcu posłuchał Bożego polecenia, udał się do Niniwy. Mieszkańcy miasta uwierzyli i zostali ocaleni. To pokazuje, że nasze zaufanie do Boga przynosi dobro nie tylko nam, ale innym ludziom. Kiedy ufamy Bogu, wykonujemy Jego polecenia, stajemy się narzędziem w Jego rękach, ani by przynieść Boże błogosławieństwo innym.
Ważne jest to, byśmy pamiętali, że Bóg jest z nami w każdej sytuacji. Nawet wtedy, kiedy jesteśmy samotni, kiedy czujemy się bezradni. Bóg jest obecny i zawsze na wyciągnięcie ręki, by nam pomóc. Trzeba w to uwierzyć, trzeba Panu Bogu zaufać i wtedy będziemy mieć nadzieję, że On nas prowadzi i chroni. Drogie dzieci, ta opowieść o proroku Jonaszu jest pięknym przykładem tego, że nadzieja i zaufanie Bogu zmieniają życie. Kiedy napotkamy trudności, pamiętajmy, że Bóg jest z nami, że możemy Mu zaufać, że On ma dla nas zawsze najlepszą drogę. Bóg pokazuje swoją największą miłość do nas te, wtedy, kiedy oddaje za nas swojego Syna Jezusa Chrystusa. Tym znakiem tej miłości jest krzyż. Krzyż jest symbolem nadziei. Krzyż jest symbolem miłości Boga do każdego z nas. Przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Bóg pokazał, że zawsze jest z nami, że w najtrudniejszych chwilach naszego życia możemy na Niego liczyć. Kiedy patrzymy na krzyż, wiemy, że Bóg nas kocha, że możemy Mu zaufać, że On prowadzi nas do życia wiecznego. Niech ta historia, to opowiadanie o proroku Jonaszu będzie dla nas właśnie inspiracją, by zachować nadzieję i byśmy zaufali Panu Bogu w każdej sytuacji. Modlitwa, nadzieja to są bardzo ważne momenty, elementy naszego życia, spotkania z Panem Bogiem i pomagają przetrwać trudne chwile. Opowieść o proroku Jonaszu uczy nas, że wtedy, kiedy mamy obawy, wątpliwości, możemy zaufać Bogu. Jonasz boi się wypełniać Boże polecenie, ale ten trudny przykład najpierw burzy, potem tego bycia w tym żołądku ryby, nauczyło go, że z Bogiem nie ma rzeczy niemożliwych. Zaufanie przynosi błogosławieństwo. Jonasz modli się w brzuchu ryby.
I dostaje tą łaskę odwagi. Odwagi, która przemienia jego serce i daje tą łaskę innym, którzy za jego przewodnictwem, działaniem zmieniają się i nawracają. Moi drodzy, dzisiaj tutaj na środku mamy krzyż. Krzyż jest znakiem miłości, krzyż jest znakiem, który spotykamy przecież prawie wszędzie. W naszych domach, nie tylko w kościele, ale przy drogach, w urzędach, w klasach. Możemy znaleźć ten wielki znak Bożej miłości. I moi drodzy, jak przeczytacie sobie o tym Jonaszu i zobaczycie yy, tą jego historię. Pan Jezus umiera na krzyżu, oddaje swoje życie właśnie za nas, byśmy się mogli zmienić, nawrócić, byśmy byli lepsi. Umiera na krzyżu i też jest trzy dni w grobie. Trzy dni i potem następuje radość zmartwychwstania. To jest dla nas wielkie zadanie, żebyśmy potrafili o tym zawsze pamiętać. Już, bo się troszkę zgubiłem w moich kartkach. Jak to, tak to jest, jak się nie numeruje kolejności. Patrząc na krzyż Pana Jezusa, mamy pamiętać o Jego wielkiej miłości, która daje nadzieję. Ale mamy także pamiętać o tym, że On umiera dlatego, żebyśmy mogli być szczęśliwi. On bierze na siebie nasze grzechy, On bierze na siebie nasze wszystkie trudności, całe zło, które gdzieś pojawiło się w naszym życiu. Po to, żebyśmy mieli szczęście, po to, żebyśmy mieli nadzieję na życie wieczne. I czasami właśnie to kroczenie drogą krzyża, drogą za Panem Jezusem wymaga od nas wielkiej odwagi. Może nieraz uciekamy przed tym, żeby być dobrymi ludźmi, żeby żyć według przykazań, według tych zasad, o których mówi nam Ewangelia, o których mówią nam y, przykazania, o których mówi nam Pan Jezus. Ale bardzo ważne jest to, żebyśmy właśnie sobie zawsze przypominali. Pan Jezus tak bardzo nas kocha, że nie odwraca się, tak jak Jonasz, nie ucieka przed tym wielkim zadaniem, ale wypełnia je, a my przez to mamy nadzieję, nadzieję na bycie lepszym, świętym, bardziej doskonałym.
Dzisiaj dla nas ma być to takie właśnie wezwanie do tego, żebyśmy zawsze chcieli iść za Panem Jezusem, nawet wtedy, kiedy jest trudno. Uklęknijmy teraz na chwilę. Panie Jezu, Ty jesteś źródłem nadziei i siły. Dzisiaj chcemy Cię prosić, abyś napełnił nasze serca głęboką wiarą i zaufaniem do Ciebie. Szczególnie w tych chwilach, które są dla nas trudem, są niepewnością. Pomóż nam pamiętać, że zawsze jesteś z nami. Pomóż nam ufać, nawet kiedy fale naszego życia są bardzo wysokie i wieje przeciwny wiatr. Daj nam odwagę taką, jaką miał Jonasz, taką, jaką miał święty Piotr, taką, jaką miałeś Ty, podejmując za nas mękę i śmierć na krzyżu. Pomóż nam, abyśmy pomimo naszych lęków potrafili Tobie zaufać. Prosimy Cię, abyś wyciągnął do nas rękę, kiedy zaczynamy tonąć w zwątpieniu i podtrzymywał nas swoją miłością i łaską. Boże Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją obecność w naszym życiu, za to, że nigdy nas nie opuszczasz. Prosimy, abyś napełnił nasze życie swoją nadzieją, która pochodzi od Ciebie i byś dawał nam siłę, abyśmy mogli iść dalej, wierząc, że Twoje plany wobec nas są pełne miłości i dobroci. W Twoje ręce powierzamy nasze życie i prosimy, abyś zawsze był naszym przewodnikiem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Usiądźmy. Moi drodzy, tak jak wczoraj prosiłem was, żebyście się stawali e, tym światłem w ciemnościach, żebyście byli dla innych takim promykiem nadziei. Dzisiaj, moi drodzy, proszę was dokładnie o to samo. Tak jak Jonasz był dla innych powodem do tego, że się zmienili, powodem do tego, że się nawrócili, przemienili swoje życie. Słuchajcie, wy też możecie być takimi Jonaszami w swoim domu, w swojej klasie.
I to nie chodzi o to, żeby może najpierw palcem wskazywać, robisz źle, ale chodzi o to, żebyśmy odważnie mówili i wskazywali zawsze na Pana Jezusa. Żebyśmy może się właśnie zastanowili nad swoim postępowaniem. Czy idę w tą stronę i w taki sposób, jaki chce ode mnie Pan Jezus? Bo tak jak Jonasz na początku uciekał przed Bożą wolą, przed Bożym wezwaniem, nie do, nie do końca chciał być prorokiem. I tak czasami jest z nami. My nie zawsze potrafimy iść tą drogą, którą przygotował nam Pan Jezus. A tą drogę znacie, bo znacie przykazania Boże, znacie chociażby to, jak trzeba się zachowywać w szkole, w domu. O tym mówią wam nauczyciele, o tym mówią wam rodzice. I moi drodzy, to jest właśnie po to, byśmy czynili zawsze dobro. Jak czynimy dobro, to wskazujemy innym drogę do Pana Jezusa. Nie trzeba głosić takich mocnych słów jak Jonasz, ale trzeba chcieć zawsze pełnić wolę Bożą. Trzecie klasy na pewno dobrze to wiedzą, bo za niedługo się przygotowują teraz do komunii, za niedługo będą już pięknie wszystkim świadczyć o tym, że Pan Jezus zamieszka im, zamieszkał w ich sercu, ale teraz mają się do tego też przygotowywać i młodsi też. Mają pokazywać wszystkim to, że chce być bliżej Pana Jezusa, chce iść tą drogą, której On nas uczy, ale trzeba zmienić swoje postępowanie. Mam nadzieję, że wczoraj wzięliście sobie do serca i próbowaliście być chociaż troszeczkę lepsi w swoich domach, w szkole, na zajęciach. Dzisiaj zapamiętajcie właśnie postać proroka Jonasza, że nawet jeżeli nie wychodzi, Pan Jezus zawsze pomoże w tym, żeby być lepszym. Nawet jak czasami chcemy być dobrzy, nam nie wychodzi, nie mamy się w tym poddawać. Bardzo was o to proszę. To jest taki mały owoc może tych rekolekcji, żebyście zapamiętali, że wy macie być nadzieją, wy macie być tym dobrem, który spotyka innych. Bo od tego zaczyna się tak naprawdę wszystko, cała przemiana. Od każdego z nas. Każdy z nas, robiąc dobry, jeden dobry uczynek, sprawi, że tych dobrych uczynków będzie cała armia. I to jest naprawdę piękna rzecz. Bardzo wam dzisiaj dziękuję. Zapraszam jutro. Przypominam, że jutro spotykamy się na mszy świętej, więc będzie to troszeczkę inaczej wyglądało. Na pewno wiecie, jak wygląda msza święta. Do zobaczenia jutro. Pomódlmy się. Uklęknijmy.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.